Witamy, witamy, witamy na kanale.
Paweł i Brynia.
Tak, dobrze słyszycie, Brynia jest z nami. Krótki to będzie filmik, taki tylko wam nagram, ponieważ w środę wrzucimy coś dłuższego, fajniejszego. Brynia powiedziała, że nie chce się teraz pokazywać, bo dopiero co wróciła z lotniska, jest zmęczona. Ile leciałaś z Japonii tutaj do Warszawy i potem do Wrocławia? 8 godzin?
8 godzin.
8 godzin, no to tak właśnie się leci. I co? A co ty w tej Japonii robiłaś?
Byłam na wymianie studenckiej.
Tak? Bo ty mówiłaś, że będziesz miała wymianę studencką, a nie wiedziałem, że w Japonii. I co? Jak tam? Ile? 2 miesiące tam byłaś?
No, jakoś tak.
W Tokio czy gdzie indziej?
Tokio.
W Tokio. I co? Jak ci się miasto pod Tokio podoba? Duże, nie?
Bardzo.
Większe niż Warszawa.
No.
Ja pierdolę, ja byłem raz w Warszawie, to Warszawa jest duża, a Tokio ponoć jest kilka razy większe niż Warszawa.
No dokładnie.
I co, jak ci się Japończycy podobali?
Niezbyt.
Niezbyt, wszyscy tacy sami, nie? A Japonki?
No. Tym bardziej nie.
Też wszystkie takie same.
Mhm.
A to prawda, że w Japonii się śpi na materac, nie ma łóżek, tylko się śpi po prostu, jest podłoga, materac i się śpi na podłodze?
Tak.
Masakra. I co, wygodnie?
No powiedzmy, że wygodnie. Jak nie ma innego wyboru, to wygodnie.
Może oni nie znają innego wyboru po prostu, skoro nie mają. Tak?
No.
Ponoć ja widziałem kiedyś w telewizji, że nawet Japończycy jak się jedzą obiad, to nie siedzą przy stole, tylko też siedzą na podłogach i jedzą pałeczkami.
Mhm.
To prawda to?
Prawda.
A jak jedzenie japońskie w barach?
Dobre.
Dobre?
Dobre.
Czyli to byś wprowadziła do nas, tak?
Tak.
Aha, czyli dobra. No, widzę, że nie pokazujemy Bryni, bo ma tutaj walizki, wszystko, nie? Idziemy zaraz na chatę, nie?
Tak.
No, ale już koniec tej wymiany studenckiej.
Tak, koniec.
Czyli co, w środę jedziemy na dobrze nam znanym widzom park, nagramy parę fajnych filmików dla was, tak?
Dokładnie.
No. A Brynia, a plutnij tutaj na ten chodniczek, tak żeby widzowie widzieli. O. Także pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy w środę na nasz kanał, który nazywa się Nieprawda, Brynia i Paweł.
Paweł i Brynia.
Paweł jest zawsze drugi, Brynia jest główną gwiazdą tego kanału. No.
Dobrze.
Także pozdrawiamy serdecznie i nere.
Na razie.